Dzień dobry, dzisiaj temat alergie, alergie na zwierzęta i psa, kota, więc dzisiaj chciałam poruszyć ten temat i dać Wam przykład, bo może Was trochę zaskoczyć. Dam Wam taki przykład nietypowy, gdzie możecie nie przeczytać nigdzie, więc jeśli temat Ciebie dotyczy, może Twojego dziecka zwłaszcza, proszę zostań i wysłuchaj do końca. Cześć, mam na imię Ewa i zapraszam Cię na mój kanał Totalna Biologia a Dzieci. Czy wiesz, że Twoje przekonania, Twoje drzewo genealogiczne, Twoje samopoczucie ma wpływ na Twoje dziecko, zwłaszcza na choroby i jego zachowanie? Sprawdź, jak sobie z tym wszystkim poradzić i zmienić Wasze życie na lepsze. Zapraszam serdecznie. Słuchajcie, miałam ostatnio <clears throat> konsultację. Konsultację mamy, gdzie oczywiście jej dziecko było uczulone na kota. Mama z dzieckiem była w ogromnej symbiozie, pomimo że to było nastoletnie dziecko, wiecie co to znaczy dziecko, jeśli jest dziecko w symbiozie z mamą, czyli to co mama czuje, to tak jak mama odbiera świat, dziecko będzie pokazywało w chorobie. I historia była trochę taka, że został znaleziony kot, no i jakby mama bardzo postanowiła jakby się tym zaopiekować. I to było niezwykłe w tej historii, bo chcę, żebyście też zwrócić na to uwagę, ale jeśli ktoś ma takie tendencje do ratowania zwierząt, tak, przykład psa, kota i wydaje się, no bo ja zawsze mówię, że przecież zwierzęta mają naturalny taki odruch przetrwania, a ludziom się wydaje, że, <laughs> że go nie mają, ale to pokazuje, i też tak wyszło podczas konsultacji, że zaopiekowanie się zwierzętami czy kotem, to tak naprawdę to jest te, ten brak z dzieciństwa, gdzie ta kobieta, ta mama nie doświadczyła w swoim dzieciństwie, czyli była z bardzo trudnego domu, z bardzo, no bardzo nieobecnych rodziców. Pamiętajcie, że mama alkoholiczka to jest zdecydowanie no, większy problem i większa trauma dla dziecka niż tata alkoholik. Tak, no bo jakby ta więź z mamą jest zawsze bliska, tym bardziej jeśli to dotyczy dziewczynki, a później kobiety. I w tym odcinku chcę zwrócić na to uwagę, że zobaczcie, dziecko było uczulone na kota, ale tym symbolicznym kotem była mama. I to pokazywało tak naprawdę jej, ją samą, czyli to ona potrzebowała tej opieki, ona potrzebowała tej uwagi, jak właśnie źle się czuła, była słabsza, tak? To, czyli to jest coś, czego ona nie doświadczyła. Więc często te zwierzęta po prostu pokazują was, tak? Was bardziej, jeśli to jest dziecko, to, to przypominam, że to są bardziej konflikty jakby dorosłych, więc tutaj warto jakby przyjrzeć się temu, tak? Na co też uwagę zwracacie przy tych zwierzętach? Kim symbolicznie było to zwierzę? Bo często tak może być, że na przykład, nie wiem, po poronieniu, po stracie kogoś z rodziny, tak?
Przygarnia się zwierzę, zwierzę i też te zwierzę jest symbolem tego człowieka, nie? Bo też musicie zadać sobie pytanie, czy ja patrzę na to zwierzę jako zwierzę, czy patrzę na to, na to zwierzęcie jako na człowieka, na, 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 na to, co ono ma mi zastąpić, co ono ma mi dać, tak? Więc to też jest bardzo ważne, aby zwrócić na to uwagę. Dajcie znać, jakie macie doświadczenia i do zobaczenia w następnym odcinku.